Soki. Bo wysocy we wszystko grają lepiej niż inni. Mm. Topciu, łap w piłkę! Uh, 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 uh. Biegiem. Biegiem! Zaczekajcie! Uh. No, zaczekajcie! Uh, uh. Mm. Uh. Uh. <ścoughs> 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 Ty już się nie bawisz? Nie, nie. Wolę tu siedzieć i patrzeć, jak wy się bawicie. Chodź, zjeżdżamy jeszcze raz! Tak! <laughs> <laughs> o nie, moja bransoletka! Nie mogę wejść, mam za długie uszy. To ja spróbuję. Nie zmieszczę się. Hmm? A, cóż, jeśli Benio się nie zmieści, to ja tym bardziej. Ja także nie wejdę z tymi długimi uszami. To najładniejsza bransoletka, jaką mam. Przydałby się nam ktoś mniejszy. Mhm. Ja jestem mały!